Razem ze mną będziesz próbowała śpiewać, tak? Kalosze ma miś i chciałby w nich iść do szkoły. Czy chmura, czy wiatr, czy słońce o tak, czy deszczyk bąbliwy, wesoły. Misiu, misiu, misiu nasz, ty kalosze piękne masz. Czy to błoto, czy kałuża, to dla ciebie frajda duża. Misiu, misiu, misiu nasz, jak ty pięknie o nie dbasz, by gdy słonko wzejdzie w górze, mogło w nich obejrzeć buzię. Teraz przygrywka, ma chwila przerwy i jest miś, i też pytać dziś, pada deszcz. Czy kalosz to fraj, to misiek zażywa zabawy. Misiu, misiu, misiu nasz, ty kalosze piękne masz. Czy to błoto, czy kałuża, to dla ciebie frajda duża. Misiu, misiu, misiu nasz, jak ty pięknie o nie dbasz, by gdy słonko wzejdzie w górze, mogło w nich obejrzeć buzię. Przygrywka. Szczęśliwie miś, gdy pada deszcz. Dbaj, bo frajda i raj, gdy kalosz wesoły się wkłada. Misiu, misiu, misiu nasz, piękne masz, czy to błoto, czy kałuża, to dla ciebie frajda duża. Misiu, misiu, misiu nasz, jak ty pięknie o nie dbasz, by gdy słonko wzejdzie w górze, mogło w nich obejrzeć buzię. Misiu, misiu, misiu nasz, ty kalosze piękne masz, czy to błoto, czy kałuża, to dla ciebie frajda duża. Misiu, misiu nasz, ty pięknie o nie dbasz, by gdy słonko wzejdzie w górze, mogło nich obejrzeć buzię.
Panie Zbigniewie, jak przebiega e, pański pobyt w Chicago w tej chwili?
Takie ładne zakończenie. No jestem szczęśliwy, bo czuję się, mam taką bardzo dużą wadę, czuję się wszędzie dobrze i tu się znalazłem jak w domu, prawda? Jeśli człowiek jest serdecznie przyjęty, to niewiele mu do szczęścia potrzeba i okazuje się, że tak jestem przyjmowany. Dowód jest obok tutaj, prawda, który mnie wozi, wszędzie pokazuje, <laughs> gdzie może.
Prowadzę w to ciekawe Chicago.
I pan przyjął na zaproszenie?
Tak, a koła numer osiemdziesiąt trzy pod czerwone. Także jest to o, taka rzecz, że nie możemy wyłączyć, ale zaraz to wyłączymy.
Muszę przyciszyć tego troszeczkę.
Może tak, o.
Przyciszyć troszeczkę, no. Dobrze, no. Okej.
O, to już będzie lepiej.